Panie Czarku, ale skąd ja mam wiedzieć, co dawać, kiedy to wszystko jest takie trudne? Kochani, ci, którzy mają sensor, mają zapakowane w telefon, w tablet, jeżeli wzięli cały zestaw, tak naprawdę ogrom wiedzy, a więc całe książki, które są łącznie ilościami ponad dziesięć tysięcy stron. Zobaczcie, jeżeli ja sobie wejdę w asystenta S O R i zrobiłem wcześniej sobie receptury, to tak naprawdę robię to po to, żeby idąc do sklepu wiedzieć, co kupić. Jeżeli na przykład ja zaplanowałem sobie, że zrobię sobie taki zabieg, zrobiłem to wcześniej, to ja na przykład zaznaczyłem sobie, bo wyszło mi z asystenta, że do tej mieszaniny, gdzie jest bor, gdzie jest na przykład toprek, gdzie jest strobiluryna, czyli zabieg na rzepak, ja sobie zobaczyłem, że potrzebuję z listy adiuwantów zalecanych do mojej wody, czyli do tej wody, czekajcie, bo tu się mi, do tej właśnie wody, o, potrzebuję takiego adiuwantu. Natomiast co jest ważne? Ważne jest też to, że ja już wiem, że cała ta mieszanina będzie miała taką, a nie inną rolę. Zobaczcie, w mieszaninie mam nawóz dolistny, mam kwestię fungicydu, mam kwestię konkretnych składników. Ale załóżmy, że teraz ktoś powie, no że panie Czarku, ale co w moim przypadku, bo to jest przykład, każdy ma inną wodę i tak dalej. Oczywiście, nic bardziej prostego. Dodaj nową recepturę. Zaznaczam wodę, którą zmierzyłem, na przykład w kranie. W tym momencie planuję właśnie ten zabieg. Będę szukał Toprexu. Ciekawe, czy znajdę. Poczekajcie, bo za mało może wpisałem. A, widzicie, nie znajdę. Tu, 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 tu. A mam. Jest. Do Toprexu załóżmy, że nie chciałbym dodać nic. Chciałbym zrobić sam po prostu zabieg. Jadę dalej. Mam ostrzeżenie, że moja woda jest twarda i pH jej też nie jest super optymalne. Wchodzę tutaj i zobaczcie, tutaj macie listę adiuwantów wybraną do tej sytuacji. Na podstawie tej listy wybieracie to, co zobaczycie, czy u Was jest na półce, czy też nie ma. Czyli jeżeli na przykład ja wiem, że mój sprzedawca ma ten adiuwant, to ja mogę go kupić. Ale zobaczcie, wybierając ten adiuwant na tą sytuację, ja widzę, że tutaj jest jeszcze kwestia pH. Więc to jest średni pomysł. Więc uwaga, wywalam ten adiuwant, wracam do tego, co miałem. Szukam dalej, na przykład gdybym wziął jednak to, albo jeszcze co innego, albo na przykład wziąłbym może to, to teraz zobaczcie, co się dzieje. Ten adiuwant tak naprawdę, który wybrałem, wybrałem dwa, ten jeden wywalę. Znowu widzę, że to jest jednak za mało, więc wracam ponownie do, tego, do tej sytuacji. Wybiorę jednak to i teraz widzę, że jeden adiuwant zamyka mi dwa problemy. To wszystko robię dalej, zapisuję. Co to powoduje? To powoduje, że wy, nie będąc chemikami, jesteście w stanie sprawdzić, który adiuwant powinniście kupić u swojego sprzedawcy, u firmy, która Was zaopatruje. Receptury zapisujecie. Oczywiście dałem przykład, bo do tupleksu powinno się dołożyć innych rzeczy, żeby nie marnować przejazdu, ale tak właśnie proszę, żebyście zarządzali czynnościami robionymi opryskiwaczem na polu w najbliższym czasie, żebyście byli przygotowani na wiosnę, która jakby nie było, mimo że pogoda nie pokazuje, przyjdzie.